Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Tubaja, pracuję w świetlicy w Jarużynie. Dzisiaj przygotowałam zajęcia dla najmłodszych dzieci. Moją propozycją zajęć jest kurczaczek w jajku. Do wykonania tej prostej rzeczy potrzebujemy ołówek, nożyczki, klej, kartkę w kolorze białym, czerwonym oraz żółtym. Ja mam jeszcze cyrkiel do odrysowania koła, ale młodsze dzieci mogą odrysować na przykład na podstawie talerzyka. Najpierw trzeba sobie narysować okrąg, a następnie wyciąć nożyczkami. Po jego wycięciu musimy go złożyć na pół. I teraz rysujemy naszą tak zwaną uszkodzoną skorupkę. Wycinamy. Takie ząbki muszą być. One w środku muszą być rozcięte. Ok, mam wykonane. Teraz muszę sobie odrysować kurczaczka. Kurczaczek musi mieć taką wielkość, żeby nie spadał nam na dół. Teraz muszę, jeżeli mam już wyciętego kurczaczka i dopasowanego, w kolejnym etapie doklejam albo rysuję oczka. Ja już miałam oczka wcześniej przygotowane. Łapki i grzebek.
Tak to wygląda mniej więcej. Został mi jeszcze dzióbek. Proszę, mamy bujające się kurczaczki. Mam nadzieję, że moja propozycja się Wam spodobała. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!